Witaj w świecie spokojnego snu i idealnego porządku w sypialni dzięki elastycznym klamrom do prześcieradła. Czy zdarza Ci się budzić w nocy, żeby poprawić zsuwające się prześcieradło? Klamry to rozwiązanie, które gwarantuje, że Twoje prześcieradło zawsze pozostanie na swoim miejscu, zapewniając Ci całonocny komfort i spokojny sen. Dzięki uniwersalnemu dopasowaniu klamry pasują do każdego materaca, a ich instalacja jest dziecinnie prosta. Wystarczy kilka sekund i żadnych narzędzi, a Twoje łóżko będzie wyglądać perfekcyjnie przez całą noc. Niezawodność i wytrzymałość są kluczowe. Wykonane z najwyższej jakości metalu i nylonu, klamry wytrzymają lata użytkowania, nie tracąc swojej skuteczności. Ukryte pod materacem są dyskretne i eleganckie, zachowując estetykę Twojej sypialni. Dołącz do tysięcy zadowolonych klientów, którzy już cieszą się lepszym snem i piękną sypialnią. Zainwestuj w komfort i styl. Zamów klamry już dziś i poczuj różnicę od